Polska nie była przygotowana na tę sytuację, nie jest przygotowana, ale możemy na pewno się przygotowywać. I to jest wspólne zadanie dla polityków, które powinno zostać zrealizowane ponadpartyjnie. Były mechanizmy i procedury, które dobrze zadziałały. Trzeba docenić dowódcę operacyjnego i szereg urzędników, którzy szybko podjęli właściwe decyzje, ale wiele też mechanizmów, które powinny funkcjonować, nie zadziałało. I dzisiaj mam nadzieję, że nie będziemy uprawiać pałkarstwa politycznego, tylko wspólnie przeanalizujemy tę sytuację i wyciągniemy wnioski na przyszłość. To jest naprawdę ostatni dzwonek dla państwa polskiego, jeśli chodzi o nasze bezpieczeństwo. Premier Tusk mówi, żebyśmy wszyscy zobaczyli, że wróg jest jeden na wschodzie. Panie premierze, wszyscy to wiedzą. Badania społeczne wykazują jednoznacznie, że Polacy wiedzą, gdzie jest wróg, nie ufają Federacji Rosyjskiej. I dzisiaj, kiedy powinniśmy się zjednoczyć i przygotować do potencjalnej obrony, nie warto do debaty publicznej robić takich wrzutek, bo one mają właśnie charakter partyjny, a dzisiaj nie moment na takie działanie.